Siemanko, z tej strony FishingMike, witam Was serdecznie w kolejnej serii filmików z tytułu właśnie z cyklu Fishing Planet. Słuchajcie, dzisiaj łowimy potwora z samotnej gwiazdy, tak zwany szalonooki buffalo. No to będzie kawał fajnej rybki, tym bardziej, że to jest pierwsza mapka. Jak wiecie, od dopiero 12 czy 15 levela pojawiają Wam się takie możliwości. Tak więc w tym momencie ja mam 25 level, no i zaczniemy właśnie łowić. Słuchajcie, przede wszystkim musimy zacząć od przynęty, czyli pierwsza misja, złapać tutaj żyłkę, kłębki żyłki. No i popatrzcie, poszedłem z prawej strony na pomost, tam bardzo dużo porostów, dużo tych wszystkich zielonych traw, zarostów i innych badziewi. No i właśnie w te badziewka rzucamy. Ja sobie obrotówką bez zadziorków wrzucałem taką 3.0. To najlepiej jakby to było troszeczkę cięższe, czyli cokolwiek, jakaś blacha, cokolwiek cięższego. Najlepiej takie 10, 13, przepraszam, 10 do 18 gram, jakaś blacha, czy jakaś zadziorówka, czy obrotówka. No i po prostu rzucacie. Rzucacie w miejsca, które właśnie Wam pokazuję. Będziecie łowić szmatę, będziecie łowić raka, przepraszam, żabę, <laughs> raka nie w tej misji, żabę, milion innych różnych stworzeń, porostów, glonów, no i generalnie raz na jakieś 5-6 rzutów pojawi Wam się kłębek żyłki, czyli to, co potrzebujemy. No i generalnie co? No i tak sobie rzucamy, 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 no i macie kłębek żyłek, no i działamy. No to słuchajcie, teraz troszeczkę muzyki, także Was zostawiam.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna Jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.
No jak widzicie, pomalutku już właśnie nasze żyłki dobiegają końca.
You're some kind of butterfly.
Mamy wszystkie 5. Także dostajemy właśnie tutaj nasz unikatowy przedmiot,
Baby, you give me midnight. You whip up my
którego będziemy używać do łowienia na naszego szalonokiego.
don't leave me here high and dry.
Idziemy teraz z drugiej strony jeziorka, po lewej stronie między dwoma jakby tutaj liliami, takimi porostami, rzucamy na środek jeziora. Ja rzucam tam w okolicach 30-35 metra i generalnie powinno wrzucać. Oczywiście używajcie kulek kaszy mannej, najlepiej się ławią, najlepiej biorą w ogóle wszystkie buffalo na właśnie... Ej kolego, spadaj z tą wędką. Więc najlepiej biorą właśnie na kulki kaszy manny. No i generalnie haczyk 1.0, przepraszam 1. Ja próbowałem na jedynkę, 1.0, 2.0 nie brały. Także 1, hashtag 1 wystarczy w zupełności na tego naszego buffalo. No i słuchajcie, przede wszystkim jeżeli weźmiecie bezzadziorowego haczyka, no to ten exp będzie 20-25% większy od tego, jakbyście użyli zwykłych haczyków. Ja zawsze to powtarzam jak mantrę z tymi haczykami, aczkolwiek później narzekacie, że właśnie coś wam nie bierze, nie ma expa i tak dalej, i tak dalej. Za tą rybę warto się wziąć z wędką taką co najmniej 3-kilową. No i znowu ten koleś, kurde, z wędką mi tam Łazi jakiś burak, no ale nie przejmujemy się. Słuchajcie, generalnie mogłem w sumie wejść na prywatny czat, ale popatrzcie, 250 cm i przede wszystkim co? Musi być słonecznie i najlepiej w peak time, czyli ten okres, w którym ryby biorą najlepiej, czyli ta górka na samej górze w tym żółtym okresie to jest właśnie peak time i w piku rzucamy na naszego szalonookiego buffalo. Ja myślę, że w zupełności jak będziecie rzucać w okolicy 30 metra, trzeba grunt się bawić, trzeba gruntem sprawdzać. Popatrzcie, ja sobie jeszcze omarkeruję, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy rzucać. Mniej więcej na obrzeżach i na środku tego jeziorka. Tam, gdzie już jest głębiej, możemy sobie spokojnie podziałać. No i tak, zrzucamy, zobaczcie, jest okolica 30 metra, dokładnie 29 metr. No i myślę, że tutaj, kurde, znać ten koleś, nie wiem, czy na złość robi, ale podejrzewam, że chyba tak, <laughs> więc zaraz mu coś kulturalnego napiszemy. No i dobra, no i słuchajcie, wrzucamy to na spokojnie w tym miejscu i czekamy. No i już popatrzcie, branie jakieś występuje. Ciekawy jestem, czy to już to, czy jakiś zwykły buffalo, czy też jakaś inna rybka. Coś tam pomału się dzieje. Właśnie o to chodzi, żeby ta przynęta była na samym dnie. O, popatrzcie, coś mocnego. Nie, to jest definitywnie on. Nawet nie ma co tutaj się zastanawiać. Więc prawdopodobnie będę jakieś 5 minut z tym potworem walczyć. Pamiętajcie, ja mam wędkę 3-kilową, więc no, ta zabawa jest dużo, dużo lepsza. No i trochę fanu, słuchajcie, jeżeli będziecie łapać na wędkę 10-kilową, to przede wszystkim exp jest mały, łapiecie szybko tą rybę i nic się nie dzieje i bardzo mało pieniędzy, bardzo mało expa. Więc im słabsza wędka, tym większe doznania, jeżeli chodzi o branie ryb. No okej, no to Was zostawiam. Trzymajcie się.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
No i skubaniec wreszcie po bardzo ciężkiej walce, jak widzicie, złapaliśmy gościa prawie 6 kilo. Brzydal strasznie faktycznie szalonooki. Trochę jak jakiś dziwny zwierz z psychiatryka, no ale <laughs> chyba go mamy. Popatrzcie, w całej okazałości, jeszcze z lewej, z prawej, pokażę wam z wszystkich, z góry, z dołu, tam domek w tle. Patrzcie, jaki mam flanelę zarąbistą, także moja flanela jest naprawdę najlepsza. I generalnie polecam na ryby tylko w flanelce. <laughs> Tak oczywiście żartuję. Szalonooki Buffalo złapany, mamy go. No i co? Nic więcej nie potrzeba, tylko odbieramy nagrodę. Dużo expa, dużo kasy za tego Buffalo, więc warto go zrobić. Dzięki serdecznie, jeżeli Wam się filmik spodobał, oczywiście kliknijcie subka i oczywiście łapka w górę. Trzymajcie się na razie, miłego i do następnego.